Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku w imieniu swoim oraz wydawnictwa Lucrum Games chciałbym zaprezentować Wam wideoinstrukcję do gry Czy wiesz, który zwierz? W tej grze, grze familijnej, będziemy próbowali zgadnąć, a właściwie dobrać jak najszybciej różne zwierzęta, które reprezentują pewne cechy. No ale po kolei, może nie wyprzedzajmy tutaj faktów, zacznijmy może od tego, w jaki sposób przygotować rozgrywkę. Bierzecie wszystkie karty, które znajdziecie w pudełku, tasujecie, następnie stroną zwierzęcia do góry układacie je w taki właśnie obszar sześć kart na sześć kart. Krótko mówiąc, trzydzieści sześć kart wykładacie na środku stołu w taki właśnie sposób, kartą, stroną ze zwierzęciem do góry. Wszystkie pozostałe karty, ciągle potasowane, odkładacie obok tego właśnie obszaru jako stos, z którego będziecie te karty dobierać. Od razu w tym miejscu, myślę, można by powiedzieć parę słów o tym, co znajdziemy na kartach. Teraz na karcie znajdziemy przede wszystkim u góry mamy dużą ikonę cechy, której będziemy szukać, zaraz wytłumaczę dokładnie, o co chodzi. Następnie mamy nazwy, mamy nazwy polskie, nazwy łacińskie, nazwy zwyczajowe, na przykład nie puchacz, a sowa, nazwy w innych językach oraz różne inne cechy tego zwierzęcia, które widzimy tutaj z tej strony. Więc w ten sposób są te karty skonstruowane. Każda ikonka reprezentuje jakąś cechę, co lubi jeść dane zwierzę, gdzie występuje. Te ikony, nie będę ich tutaj objaśniał je, każdej jednej, bo naprawdę zajęłoby to zbyt dużo czasu. Natomiast w instrukcji tutaj, proszę bardzo, w tym oto miejscu, one wszystkie są wytłumaczone. Oczywiście tutaj nie, każdy, nie każda z nich musi być dokładnie przeczytana, nie stresujcie się tym, że tutaj widzicie tyle tekstu, ponieważ często, gęsto też jak przeczytacie pierwszych parę, to potem już sama ilustracja, czyli sama ikonka powie Wam, o jaką rzecz tutaj konkretnie chodzi, o jaką cechę tutaj chodzi. To pamiętajcie, żeby prześledzić, szybko to przeczytać przed pierwszą rozgrywką, zwłaszcza przed pierwszą rozgrywką z dziećmi. No dobrze, to teraz jak mamy przygotowaną rozgrywkę, to możemy grać, tak? No i w jaki sposób to będzie wyglądało? Otóż od pierwszego gracza, graczem pierwszym jest najstarszy gracz. Ten gracz będzie miał za zadanie wybrać jedno ze zwierząt, obrócić je na drugą stronę, jedną z tych kart. I co teraz? Najstarszy gracz wybiera jedną z kart, które tutaj leżą, jedną z tych trzydziestu sześciu kart. Następnie obraca ją w ten oto sposób. I teraz patrzy na tę dużą ikonę cechy, którą znalazł, którą widzi właśnie na tej karcie. I ogłasza ją, mówi na głos, co ona oznacza, tak? W tym wypadku byłoby to, że dane zwierzę musi być mięsożerne. I teraz wszyscy gracze równocześnie patrzą na wszystkie zwierzęta, które są wyłożone na stole i szukają zwierząt mięsożernych. Jedną ręką dobierają karty, drugą i kładą je do drugiej i w drugiej je trzymają. I tak dalej lecą. Każdy gracz próbuje naraz to zrobić. Próbujcie sobie fizycznie nie przeszkadzać, w sensie nie zróbcie sobie krzywdy, no ale generalnie robimy to równocześnie.
I runda się kończy w momencie, w którym każdy z graczy stwierdzi, dobra, ja już więcej nie chcę dobierać, dobrałem wszystkie zwierzęta, które moim zdaniem spełniają warunek opisany właśnie w tym symbolu wskazanym na karcie, którą wybrał ten najstarszy gracz. Tak, czyli krótko mówiąc, szukaliśmy teraz mięsożernych zwierząt, no i jakieś tam znaleźliśmy. No i teraz przechodzimy do oceny zebranych kart. W tym momencie każdy z graczy obraca na drugą stronę i patrzy teraz, czy wśród tych ikon tutaj znajduje się ta ikona na karcie, która została odwrócona na początku rundy przez najstarszego gracza. Krótko mówiąc, czy te zwierzęta, które zebraliśmy, faktycznie są mięsożerne w tym konkretnym wypadku. No i teraz na przykład mamy takiego, proszę, lwa tutaj i w tym momencie patrzymy, że lew jest mięsożerny, mam ikonę, która mi na to wskazuje, dziękuję bardzo, więc on jest zebrany przeze mnie prawidłowo. Natomiast tutaj, no, wybrałem zwierzę, które <laughs> raczej mięsożerne nie jest, tak? Jest wręcz jasno wskazane jako zwierzę roślinożerne. No i co teraz? Jak już każdy z graczy oceni, które karty zebrał prawidłowo, które karty zebrał nieprawidłowo, to teraz każda karta zebrana nieprawidłowo musi wrócić na środek stołu, ale oprócz tego za każdą kartę dobraną nieprawidłowo trzeba na środek stołu zwrócić jedną kartę zebraną prawidłową. Prawidłowo. Jak już to zrobimy, to przechodzimy do podliczenia punktów. No i teraz jak każdy z graczy miał już szansę dobrać jakieś swoje karty i stwierdził, dobra, stop, już ja już więcej nie szukam, każdy, gra, każdy z graczy przestał szukać, no to teraz każdy gracz sprawdza tak, czy wszystkie się cechy zgadzają i tak dalej, co się nie zgadza, co się zgadza. No i wtedy przechodzimy do przydzielenia punktów zwycięstwa. W jaki sposób to robimy? No i co robimy potem przed kolejną rundą? Gracz, który ma na swojej ręce najwięcej prawidłowo zebranych kart, zachowuje dwie z nich jako punkty zwycięstwa. Po prostu kładzie te karty gdzieś przed sobą na swoim obszarze gry. Pozostałe karty zwraca na, środk- na środek stołu. Teraz gracz, który zajął drugie miejsce, zachowuje jedną kartę. Czyli gracz, który zebrał najwięcej prawidłowych kart, na, prawidłowo zebrał najwięcej kart, dostaje dwie z nich, zachowuje sobie dwie z nich jako punkty zwycięstwa. Gracz, który zajął drugie miejsce, dostaje jedną kartę. Teraz jeżeli gracz, który zdobył najwięcej kart prawidłowo, ma tylko niestety jedną taką kartę, czyli każdy inny gracz na przykład nie zebrał żadnej karty prawidłowo albo musiał się niestety pozbyć z tymi nieprawidłowymi i gracz, który wygrał, tak naprawdę został z ręką, z jedną kartą na ręce, no to po prostu tą jedną kartę sobie zachowuje przed sobą jako punkt zwycięstwa. Teraz jeżeli zdarzy się tak, że jest remis na pierwszym miejscu, to każdy gracz remisujący na pierwszym miejscu zatrzymuje jedną kartę, a kart za drugie miejsce po prostu nie przyznajemy. No ale załóżmy optymalną sytuację, ktoś miał pierwsze miejsce, zachował dwie karty, ktoś miał drugie miejsce, zachował jedną kartę, te karty kładziecie przed sobą.
I wszystkie inne karty, które nie zostały zachowane jako karty, jako punkty zwycięstwa, są odkładane z powrotem na środek stołu. Mało tego, do obszaru dodajecie trzy nowe karty. No i teraz mamy nowy, nowe, że tak powiem, karty, które będzie, których będziemy szukać. Zakrywacie również tą, którą odsłoniliście na początku. No i teraz po prostu zaczyna się nowa runda gry. Czyli ponownie najstarszy gracz szuka, wypatrzy sobie na wszystkie karty i wybiera jedną z nich i ją odwraca. Teraz gdyby się tak okazało, że dobrałby kartę, która ma dokładnie taki sam symbol cechy w tym miejscu, co karta, którą przed chwilą rozpatrywaliście, to ją zakrywa i wybiera jakąś inną. No i teraz system się powtarza. Takich rund będzie siedem, czyli po siódmej rundzie gra się kończy. Moi drodzy, to jest wszystko. Gracz z największą liczbą punktów zwycięża. No i teraz słuchajcie, jest to gra familijna, ale jako gra, to co teraz przedstawiłem, to są takie podstawowe zasady dla tego podstawowego wariantu. Wystarczą absolutnie, żebyście mogli teraz zagrać na spokojnie w grę, czy wiesz, który zwierz. Są natomiast zaprezentowane różne warianty, o których możecie doczytać sobie w instrukcji. Jest na przykład wariant gry żółw, prze, przewidziany jakby dla grania z najmłodszymi graczami. Mianowicie nie robimy tego wyścigu, tak, czyli na refleks każdy dobiera, jaką kartę mu tam, jaka karta mu tam przyjdzie do głowy i którą kartę zobaczy, myśli, że może pasować. Nie. Każdy gracz rozgrywa swoją turę, gdzie po kolei każdy gracz dobiera kartę, tak? Jest też tryb kangura, gdzie po prostu każdy dorosły, jak dorosły gra z dziećmi, to żeby tak trochę wyrównać poziomy, <laughs> wygląda to tak, że przed fazą punktacji, czyli przed przyznaniem punktów, każdy dorosły, od, wy sobie ustalcie wiek, od gdzie jest dziecko, gdzie jest dorosły, każdy dorosły odkłada do, na stół trzy prawidłowo zdobyte karty w tej grze. Albo tryb geparda, gdzie gracz, który jest najlepszy, gra tam z lekkim handicapem. To wszystko jest tutaj bardzo dokładnie opisane, możecie śmiało sobie te warianty włączyć do rozgrywki, jak już poczujecie się z rozgrywką odpowiednio komfortowo. Ale tak poza tym to wszystko to, co tutaj przedstawiłem, wystarczy Wam, żeby móc w to zagrać. Mam nadzieję, że jest to jasne. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach, albo ja, albo ktoś z wydawnictwa Lucrum Games, na pewno się do tego odniesiemy. Chciałbym tutaj wspomnieć o jednej ważnej rzeczy. Widzicie tutaj dwa pudełka. Czy wiesz, który zwierz z takim słoniem, to jest kieszonkowa fauna Afryki i Azji i czy wiesz, który zwierz, dinozaury i inne zwierzęta prehistoryczne. Teraz słuchajcie, łącznie na rynku można dostać cztery wersje czy wiesz, który zwierz. Trzy są właśnie takie ze zwierzętami żyjącymi obecnie, no i jest ta jedna wersja tutaj z dinozaurami. I teraz zasada jest taka, że te trzy wersje możemy ze sobą bez problemu łączyć, tak? Stwierdzamy po prostu, ok, wykładamy, bierzemy wszystkie karty z tych zwierząt Afryki i Azji, dorzucamy zwierzęta z Europy, tasujemy to wszystko, wykładamy i gramy.
Nie możemy natomiast tego łączyć z wersją prehistoryczną. Dlaczego? No, ze względu na te cechy, tak? No, generalnie <clears throat> patrząc na zwierzę, zwierzęta Afryki, Azji i Europy, no to te cechy są przemieszane, no ale są wspólne, tak? Natomiast jak już cofamy się do czasów prehistorycznych, no to wówczas te cechy wyglądają nieco inaczej i nieco inaczej trzeba do tego podejść. A też celem trochę tej gry jest edukacja w pewien sposób, naucz-, nau-, nauka przez zabawę, tak, z najmłodszymi. No więc w związku z tym trzeba było opracować zupełnie inny zestaw cech na potrzeby tej wersji z dinozaurami. Dlatego pamiętajcie o tym. Mamy cztery wersje na rynku, trzy z normalnymi zwierzętami, które można, znaczy z, ze zwierzętami żyjącymi obecnie, które można ze sobą spokojnie łączyć. No i ta jedna wersja z dinozaurami, która działa dokładnie tak samo, ale nie można jej łączyć z tymi podstawowymi wersjami. Nieważne, którą wersję kupicie, zasady są takie same w każdej, tylko mówię, to jest kwestia tego łączenia. To już naprawdę wszystko. Bardzo Wam dziękuję za, za oglądanie w imieniu swoim oraz wydawnictwa Lucrum Games i tradycyjnie chciałbym Was zaprosić do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!